Thinking about what we've been through. The world can be a lonely place.
Siemanko, siemanko kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj siódma piętnaście, poranny spacer z Zośką i Spinat. W sumie to ósma już jest, sorry, za dziesięć ósma. No w każdym razie mówię to też dla samej siebie. Często wam mówię, która jest godzina, a to dlatego, żeby samej sobie przypomnieć, że... O, czekajcie, zaraz wam powiem dlaczego. Piękny widok.
So glad that I found you. Now I got someone.
Podczas porannych spacerów najpiękniej widać wulkany z samego rana, także po prostu no, postaram się wam to jakoś pokazać, aczkolwiek tak jak wam mówiłam kiedyś, nie wygląda to aż tak dobrze na filmie. E, mówiłam wam o tej godzinie, o której wstałam, bo to trochę dla samej siebie, dlatego że za godzinę mam e, zajęcia z nauczycielem padla. W cztery osoby będziemy tam na tych zajęciach, cztery studentki i nauczyciel i <laughs> dziwnie to zabrzmiało. Cieszę się, że dzisiaj będę miała e, lekcję, dlatego że chciałabym po prostu nauczyć się trochę lepiej grać. Nie spałam dzisiaj najlepiej. Zasnęłam jak dziecko, bardzo szybko, a potem nagle nie wiadomo dlaczego o trzeciej w nocy się obudziłam z bólem gdzieś w okolicy brzucha. I to takim strasznym bólem, że aż spać nie mogłam. A dzisiaj już mi wszystko przeszło, w sensie rano już jest wszystko okej, także nie mam zielonego pojęcia, co to się wydarzyło i trochę szkoda, bo jestem, ojejciu, sorry, Zośka mnie zaczęła ciągnąć, jestem niewyspana, ale podjadę sobie trochę wcześniej na te zajęcia na padla, więc z dziewczynkami to zrobię tylko piętnastominutowy spacer z rana. Zazwyczaj robię dłuższe, bo chodzimy sobie na plażę i podjadę tam trochę wcześniej, żeby napić się kawki. Dzisiaj i tak byśmy na plażę nie poszły, bo padało strasznie w nocy. Nie wiem, czy nie zaczyna się powoli sezon deszczowy. Nie jestem pewna, ale były takie ulewy, że te ulewy w sumie też mnie obudziły w nocy, a ja zazwyczaj mam bardzo mocny sen. Także sama nie jestem pewna, co tutaj się wydarzyło, ale rolnicy pewnie są zadowoleni, bo pola im podlało, a teraz świeżo były zasadza-, zasadzane nowe sadzonki e, ryżu. No chyba tyle, co chciałam powiedzieć z samego rana, bo jęcz-, plącze mi się język. Mega się jaram na moją lekcję dzisiaj.
다 말해줘. No, I ain't gonna let anyone keep me down. No, no. You just gotta keep up, cause I ain't gonna slow down. No, no. Everyone just
Dobra, zaczynamy lekcję. Trening zakończony. sześćdziesiąt minut. E, mówiłam wam, że dzisiaj padało w nocy, więc po prostu jest taka wilgotność powietrza, że zobaczcie, co tu się wydarzyło. Nie jestem e, taka mokra, dlatego że się aż tak strasznie zgrzałam, tylko jest po prostu taka wilgotność niesamowita.
Aż mam wrażenie, jakbym, czuję się, jakbym wpadła po prostu pod prysznic. No, w każdym razie bardzo fajnie było, bo nauczyłam się kilku rzeczy takich bardziej technicznych i ćwiczyłam uderzenia z góry, bo tego za bardzo nie potrafię. Także fajnie było tutaj sobie troszeczkę poćwiczyć i w ogóle śmiesznie się złożyło, bo akurat grałyśmy w cztery osoby, w sensie ćwiczyłyśmy w cztery osoby i dwie koleżanki były z Irlandii i byłam ja z Polski i jeszcze jedna dziewczyna z Polski. Także dwie Irlandki i dwie Polki, a ja nie znałam drugiej Polki, a moja koleżanka Irlandka nie znała drugiej Irlandki. Także na drugim końcu świata powiem wam, że świat jest mały. A, czas wziąć prysznic, bo włosy całe mokre. Dobra, mam nadzieję, że się czegoś nauczyłam. W niedzielę gram kolejny mecz, ale chętnie bym teraz zagrała mecz też. Szkoda, że ta lekcja tak szybko się skończyła. Teraz zauważyłam, że dziewięćdziesięciominutowe zajęcia bardziej, więcej mi sprawiają radości niż sześćdziesięciominutowe. W ogóle nie wiem, chyba wam nie mówiłam, kupiłam swoją rakietkę w końcu. Także teraz już mogę grać swoją, co jest bardzo fajne, bo jak wypożyczałam rakietki, to raz, że musiałam za to płacić, a dwa, że ta część, gdzie się trzyma przy nadgarstku, strasznie śmierdziała obcym potem. Także teraz będzie śmierdziała tylko moim. <laughs> Teraz sobie skoczę na drugą kawkę i jadę do domu pochillować nad basenem, bo w końcu dziś mogę odsapnąć. Właśnie jestem w drodze do domu, zatrzymałam się na chwilę kupić coś do jedzenia i zobaczcie, znalazłam taki serek wegański z pomidorami, z tofu zrobiony. To wezmę sobie do kanapek, żeby tylko sera żółtego nie jeść aż tak dużo, żeby nie przeginać. W końcu mam motywację, żeby zabrać się za sprzątanie. Zaczynam od mojej kuchni, która jest w opłakanym stanie. Ale teraz naprawdę tak kursowałam pomiędzy dwoma domami, że nawet nie jest mi głupio, że mam bałagan, bo to jest po prostu normalny wypadek przy pracy. E, zmyłam już dosyć sporo naczyń i teraz zacznę organizować tutaj wszystko w półkach. Na półkach. E, pokażę Wam dom później, jeszcze nie teraz, bo no nie będę Wam pokazywać, jaki jest chaos, ale tego mebla nie będzie. To jest na razie przejściowy mebel, a tutaj rozwieszam rzeczy, które są do oddania. I tutaj w ogóle wszystko na tym meblu jest do oddania, sprzedania. No i y, jaram się, że dzisiaj mam motywację, słuchajcie. Ostatnio w ogóle nie miałam motywacji, żeby cokolwiek ogarniać tutaj w domu. A, a z innej beczki Wam powiem, że strasznie żałuję, że dzisiaj nie zagrałam gry w padla, że tylko były ćwiczenia. I tak spoko, bo wiecie, przynajmniej się poruszałam, trochę sobie poćwiczyłam. Cześć Pinat, zaczepiasz mnie tutaj? Pinat się tutaj przyczaiła. Na dole też mam na podłodze kable, nie kable i tak dalej, więc cieszę się, że dzisiaj ogarnę ym, kuchnię i będę mogła zmyć podłogę, doprowadzić wszystko do porządku, to da mi bardzo dużo takiego spokoju głowy. A próbuję umówić na jutro grę w padla, ale jutro nikt akurat grać nie może, więc duża szkoda. I zastanawiam się, czy dzisiaj sobie nie skoczę na aerial yoga, czyli taką podwieszaną jogę na takich specjalnych szarfach.
Jutro idę na tę jogę na ósmą rano, bo mam na piechotę mniej niż dziesięć minut do takiego studia, które bardzo lubię, więc nie byłam tam przez długi czas, bo miałam za daleko, a teraz będę mogła sobie spokojnie pójść na piechotkę, także będzie bardzo fajnie. Dosyć dużo aktywności, to takich zupełnie innych mi się teraz szykuje, więc cieszę się bardzo z tego powodu i cieszę się, że będę miała niedługo porządek w tej zagraconej kuchni. A jak zmyję naczynia, to dam sobie nagrodę i sobie zjem, bo jeszcze dzisiaj nic nie jadłam i chyba sobie zrobię drugą kawkę. Zachęcają mnie leżaki nad moim basenem i chyba tam sobie zjem moje śniadanie i napiję się kawki. Spójrzcie tylko na moją kuchnię, jest nareszcie czysta, ale muszę koniecznie wyskrobać odpowiednio piekarnik, bo strasznie go zaniedbałam, więc podjadę do jakiegoś sklepu kupić skrobaczkę, bo strasznie tam poprzylegało trochę rzeczy. Nie wiem za bardzo, gdzie tutaj mam w okolicy taki jakiś lokalny sklepik, ale wybiorę się na krótką przejażdżkę, żeby to właśnie rozkminić. To uwielbiam po prostu w przeprowadzkę, że się odkrywa nowe lokalizacje. Ja mam dzisiaj cały dzień wolny tak naprawdę, chyba tylko będę chciała zmontować odcinek, ale to mogę zrobić później, więc dzisiaj, dzisiejszą energię wykorzystam zdecydowanie na sprzątanie. Myślałam, że się pochilluję na leżaku moim, ale rzadko mam motywację do sprzątania, więc myślę, że muszę to po prostu wykorzystać. Ale pięknie, nareszcie mam uporządkowaną kuchnię i nie zajęło to aż tak dużo czasu, bo raptem godzinka. Dobrze, że sobie przypomniałam przed wyjściem z domu, że muszę zjeść, więc na szybko zrobiłam sobie kanapkę, którą napakowałam mocą warzyw i bardzo smaczna pasta ta z tofu, którą kupiłam, wegańska. Myślę, że zagości u mnie częściej. Może niedługo też sobie sama znajdę jakiś fajny przepis na taką pastę z jakiegoś bakłażana czy coś takiego. Muszę wrócić do gotowania częstszego. Tuż obok mnie, jak się wyjeżdża na główną drogę z mojej uliczki tak jakby, jest sklep lokalny i przypomniałam sobie, że jak mieszkałam w takim domku nad rzeką, gdzie miałam tylko Zośkę pięć lat temu, to właśnie tutaj przyjeżdżałam często na jakieś zakupy i ten sklep był ultra, ultra tani. Dzisiaj akurat kupuję samą chemię, ale w ogóle jestem ciekawa, co tutaj będę mogła znaleźć. Na pewno będzie dużo słodkiego jedzenia, bo tutaj uwielbiają słodkie jedzenie, wszystko jest docukrzane, ale tak, tutaj Całe, całe półki z plastikami i z plastikowymi wyrobami. Tutaj zobaczcie, ofiary mamy.
Nie wiem, czy wy to czujecie, ale ja po przeprowadzce czuję, że normalnie inna energia we mnie wstąpiła. I taka się czuję jak odkrywca znowu, jakbym znowu była tak świeżo na Bali i mogę wam pokazywać jakieś świeże rzeczy, taka świeża perspektywa u mnie zagościła. A tutaj zobaczcie, z proszku wszystko. Jakieś rosołki, nie rosołki, e, bułki tarte do kurczaka. Nawet jest e, agar, czyli wegetariańska żelatyna. Oj, ale mam worki pod oczami, to z tej nieprzespanej nocy. Ale mogło być gorzej. Czuję, że nawet mam dosyć dużo energii. Całkiem przyzwoite odkrycia dzisiaj udało mi się <laughs> odkryć. Ten sklep jest bardzo spoko. To jest taki jakby, kojarzy mi się z takimi sklepami z połem, jak były kiedyś w Polsce, że macie trochę wszystkiego. I jakieś ubrania, i kosmetyki, i jedzenie, i środki chemiczne. Więc udało mi się kupić wszystko, co chciałam. Tutaj mam sklep świeży, taki lokalny z owocami i z warzywami, a tuż obok mam sklep zoologiczny. Także mam nadzieję, że mają tę karmę dla Zośki i Peanut, którą ja zazwyczaj kupuję. Jeżeli nie, no to poszukamy jeszcze innego sklepu, ale póki co wygląda na to, że całkiem spoko okolica. What's up, puppy? Fajnie, że wróciłam do vlogowania, <laughs> bo dużo śmiesznych sytuacji się dzieje, kiedy łażę z kamerą. No to teraz właśnie kupowałam jedzenie dla Zośki i Peanut i pan sprzedawca się mnie pyta, czy jestem vlogerką. No to mówię, że tak, jestem vlogerką. No i się pyta o mój kanał na YouTubie. Ale tam mu mówię, że no, ale ja nagrywam po polsku, że jak zacznę nagrywać po angielsku, to dam ci znać. Mam ten kanał po angielsku, ale wrzucam tam raz na pół roku coś, więc to nawet wstyd pokazywać. No i e, on tam, e, a bo na początku nie mogliśmy się zrozumieć, więc mogłam trochę poćwiczyć e, indonezyjski, bo on mówił po angielsku, ale tak trochę średnio. No i potem się mnie pyta, a masz Instagram? I tak dałam mu Instagram, zaczął wszystko przeglądać, mówi, wow, będę cię śledził. <laughs> Także tutaj w ogóle ludzie są zarąbiści. Czasami się mnie pytacie, czy ludziom nie przeszkadza na Bali, że ja na przykład nagrywam. To tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent ludzi ma takie podejście, że są bardziej po prostu zainteresowani i chcą po prostu pogadać, że to jest dla nich bardziej coś interesującego niż coś, co by ich zestresowało. Mam wszystko, kupiłam dwie Blaszki do piekarnika, bo moja poprzednia była w opłakanym stanie, ją po prostu wywaliłam, więc super, że mi się udało znaleźć. Za dużą blaszkę zapłaciłam osiemnaście tysięcy, to jest jakieś cztery złote chyba, o, pięć złotych, coś takiego, więc e, dobra cena. Kupiłam płyn do mycia, taką, taki spryskiwacz i skrobaczki. Wszystko, co było potrzebne, no i jedzenie dla Zośki i Peanut. Idealnie. Trwają poszukiwania sklepu, w zasadzie to znalazłam i teraz zrobiłam zawrotkę, żeby tam dojechać, ale zobaczcie, jakie piękne rzeczy ręcznie rzeźbione. A tutaj mają produkcję ratanową. Przepiękne rzeczy są na Bali. Zobaczcie, jakie szczegóły. Pokażę wam coś szokującego po prostu, aż mi się płakać zachciało. Jedna z rzeczy, która mi się strasznie podobała w moim nowym domu, to to, że nikt mnie nie mógł zobaczyć e, z zewnątrz, a teraz pokażę wam, co się dzisiaj rozpoczęło. To jest mój ogród i tutaj zaczęli budowę i teraz mogą mnie zobaczyć z mojego basenu. Tutaj mam basen. I tutaj mogą mnie zobaczyć z basenu, mogą zobaczyć moją kuchnię, mogą zobaczyć moją em, sypialnię. Wszystko. Jestem po prostu w ciężkim szoku, co tutaj się wydarzyło. Napisałam do właściciela właśnie mojego domu, bo dosłownie te słupy rozstawili pół metra od mojego domu i ci-, ja teraz sobie nagrywałam vloga i nie wiem, czy wy to słyszeliście, ale, e, oni zaczęli do mnie, chyba to przed tym, jak zaczęłam nagrywać, e, robotnicy, jak stałam w moim ogródku, to krz-, zaczęli do mnie krzyczeć: cześć, cześć, e, hello my friend, hello my friend, how are you doing? W moim ogródku. Jeju. Ja nie wiem, czy to jest jakiś pech, kochani, co tutaj się wydarzyło, ale chciałam sprzątnąć do końca mój piekarnik i chciałam po prostu sobie popływać w-, na basenie, poopalać się. Ja jeszcze chyba tydzień temu miałam taką, e, godzinę, czy miałam godzinę wolną i się opalałam nago. Dobra, nie będę panikować. Napisałam do zarządcy mojej willi, czy wie, co to jest i czy to jest tymczasowe, czy o co tutaj chodzi. Bo jeżeli to nie jest tymczasowe, to ja nie jestem pewna, czy to nie jest jakaś podstawa do zerwania umowy. Bo ja, ja nie chcę mieszkać gdzieś, gdzie będzie jakiś budynek wysoki, jeżeli to jest budynek, który oni budują, ale może to będzie coś innego. Praca nad e, nami samymi chyba nigdy się nie kończy, to znaczy nie chyba, tylko po prostu na sto procent. Ja im dłużej jestem w dobrym punkcie w moim życiu i im dłużej e, widzę, jak bardzo dużo zmian u siebie zauważyłam, tym bardziej widzę to, że te e, zmiany i prace nad samą sobą się po prostu nigdy nie skończą. Ja już tutaj spanikowałam, że Boże, robotnicy, o matko, wszystko widać tutaj i tak dalej. Napisałam do e, takiego zarządcy mojej willi, który jest w ogóle przekochany. Ewan się nazywa, e, lokalny Balijczyk.
I on mi powiedział, że dobra, to ja pójdę sprawdzić, co tutaj się dzieje. I się okazało, że po prostu słup z prądem budują. Także to będzie tylko słup z prądem. No, jedyne co, to po prostu zepsuje mi to trochę widok, co tak naprawdę wisi mi to i roboty będą skończone dziś wieczorem, więc od jutra już nie będę miała robotników zaglądających do mojego domu. Uff. Słuchajcie, jaka ulga, ale to mi dało też podgląd na to, że muszę się uspokoić, muszę przestać zakładać złe scenariusze od razu, jakby z góry, bo nie zawsze wszystko po prostu źle wychodzi. E, więc dobra lekcja dzisiaj dla mnie, że nie musisz zakładać po prostu wszystkiego najgorszego. A ja teraz zajmuję się skrobaniem blach, e, skrobaniem piekarnika i powiem Wam, że najchętniej to bym tę blachę wywaliła po prostu do śmietnika. Najlepsze jest to, że ja tego piekarnika nie używałam przez jakiś czas i to jest od wilgoci, po prostu rdza mi się zrobiła. Więc nie jest łatwo utrzymać w ryzach cokolwiek na Bali, bo po prostu ta wilgotność, ta wilgoć strasznie psuje rzeczy, ale nie poddaję się. Pocięłam sobie palce niestety, pewnie tego nie zobaczycie, ale dobrze mi krew leciała z tych palców. Pocie-, po-, pocięłam sobie jedną z takich żyłek z tej gąbki skrobaczki. No, ale poddaję, nie, nie poddaję się i tak w ogóle przyszedł do mnie ten Ewan razem ze swoją żoną. Oni są tacy kochani. Spytałam się ich, czy może przyjść tukang, czyli złota rączka, to jest po indonezyjsku tukang, i zainstalować mi pralkę, bo mam pralkę, ale muszę zainstalować rurę do wody i powiedzieli, że zrobią mi też jutro dodatkowe gniazdko, żeby łatwiej mi się podłączało e, prąd, pralkę do prądu, więc w ogóle super ekstra. I jutro chyba już będę miała działającą pralkę, także woohoo! Nie mogłam tego wcześniej zgłosić, znaczy nie chciałam prosić wcześniej o pomoc z pralką, dlatego że ten tukang pomagał mi wykończyć poprzedni, poprzednią willę. Także nie chciałam, wiecie, prosić o dziesięć rzeczy naraz, bo co za dużo to niezdrowo. Tutaj mam dużo jeszcze rzeczy do ogarnięcia, zobaczcie, cały stół zawalony rzeczami, ale powolutku, powolutku dzisiaj ogarniam kuchnię, jutro ogarnę sobie sypialnię i pojutrze zacznę robić pranie. I wtedy jak już zrobię pranie, to też wypiorę resztę rzeczy, bo tu mam rzeczy do oddania, tak jak Wam mówiłam. I one są czyste, ale mam też rzeczy, które są trochę zakurzone i tak dalej, więc po prostu je przepiorę przed tym, jak będą gotowe do oddania, także już mam plan w głowie. Powolutku, powolutku, dzisiaj kuchnia i podłogę. Podłogę muszę koniecznie umyć i zamieść, bo no hardcore tutaj się dzieje. Tutaj mam też jeszcze walizkę do zamknięcia, ale dam radę, ogarniemy to wszystko. Myślę, że będzie okej. Jestem dzisiaj zdecydowanie bardziej pozytywnie nastawiona niż byłam wczoraj. Wczoraj byłam grubo pospinana.
Dom e, w części posprzątany. Kuchnia ogarnięta, kochani! Nie wiem, czy Wam pokazywałam, czy nie, bo już mi się miesza wszystko w głowie. E, I dlatego głowę trzeba sobie oczyścić troszeczkę. E, dlatego zebrałam e, rzeczy ze sobą. Zabrałam ze sobą taki duży statyw. Ja ten statyw noszę ze sobą na niektóre zajęcia. Na taniec brzucha między innymi go sobie noszę. E, on jest w ogóle wyższy ode mnie. I nagrywam się podczas zajęć, więc tak pomyślałam sobie, że nagram siebie dzisiaj podczas mojego aerial yoga. Słuchajcie, zamontowali tę wieżę z prądem, ale no dobra, dobrze, że to nie jest willa, ale jest masakra, bo tuż pod moim prysznicem na świeżym powietrzu mi to zbudowali. Zobaczcie, tutaj jest ta wieża. I najśmieszniejsze jest to, że kilka dni temu sobie tak pomyślałam, to może głupio zabrzmi, możecie się ze mnie śmiać, jak macie ochotę, ale pomyślałam sobie, ale fajnego reelsa będę mogła nagrać, jak mam niebieskie niebo za sobą, biorę sobie prysznic na świeżym powietrzu, tutaj dookoła mam pełno zieleni, w ogóle wiecie, piękna roślinność i tak dalej. No i teraz sobie nagram reelsa z wieżą z prądem w tle. Dosłownie jest tuż za moim prysznicem wybudowane. Jakby wiadomo, że to nie jest najgorsza rzecz na świecie, ale tak jak Wam mówiłam, ja też trochę wybierałam dom pod kątem tego, czy będę mogła coś nagrać sobie na Instagram. To była jakby taka karta przetargowa, nie najważniejsze rzeczy, ale karta przetargowa. No, a ja spakowałam swoje rzeczy i idę teraz do miejsca, które nazywa się Udara Yoga. I chyba Udara Yoga, w każdym razie Udara się nazywa i tam jest aerial yoga, więc będę sobie dzisiaj ćwiczyć coś, co już ćwiczyłam kilka razy, ale dawno tego nie robiłam i to miejsce jest na piechotkę ode mnie, chyba piętnaście minut, więc cieszę się, że mogę się przejść kawałek. I potem znajomi się spotykają w takiej restauracji meksykańskiej e, i potem idą imprezować. Ja nie wychodzę na żadne imprezy, ale niektórzy znajomi się przebierają, e, jakieś kostiumy dzisiaj na Halloween robią. Ja już co prawda byłam przebrana na Halloween w zeszłym tygodniu. To było takie nieoficjalne Halloween, takie pre-Halloween. A teraz zastanawiam się, czy chce mi się przebierać, czy nie, bo miałam strój Jasmine z Aladyna. Możecie zobaczyć na moim Instagramie, jak jesteście ciekawi. Kupiłam cały zestaw do tańca brzucha, przepiękny taki zestaw. No i zastanawiam się, czy chce mi się w to dzisiaj przebierać, czy mi się nie chce. Chyba mi się nie chce. Tym bardziej, że nie wychodzę nigdzie na żadną imprezę później. Ja się zastanawiam, czy ja wzięłam telefon, czy spakowałam telefon, czy nie. Zaraz będę musiała sprawdzić, czy tutaj gdzieś jest. E, więc zobaczę, czy się przebiorę. A mam ochotę po prostu tylko E, mam taką opcję w zegarku, że... Dobra, mam. Mam taką opcję w zegarku, że mogę find my phone i mogę sobie to wcisnąć i mój telefon zaczyna dzwonić przez zegarek, bo mam połączony. Także nie muszę się martwić. Słuchajcie, jak myślałem, że gdzieś zgubiłam telefon, zaczynam panikować, to mój zegarek teraz mi bardzo mocno pomaga. No, więc się zastanawiam, czy się przebierać, czy nie. Możliwe, że po prostu założę czarną sukienkę i mam taką koronę różową księżniczki, więc po prostu może coś takiego tylko jako akcesoria sobie założę. A idę tam nawet nie na żadną imprezę, tylko po prostu zjeść, spotkać się ze znajomymi na dwie godzinki. Cieszę się, że się zmobilizowałam i wychodzę na jogę, ale zobaczcie, jak palce sobie rozcięłam. Widać to? Widać. No, mam dwa takie nacięcia dosyć głębokie. Rozchodzi mi się trochę skóra na tych palcach od głupiej skrobaczki do naczyń. O, głupia, nie głupia, ale trzeba było poskrobać trochę dzisiaj. I już jutro będę mogła używać piekarnik. Zobaczcie, jaki spokój, cisza. Uwielbiam tę okolicę. Wow, otworzyli nową e, szalę do jogi. Wcześniej ćwiczyłam w tamtej, którą widać, a teraz tutaj. Taki, zrobiłam wam przebitki, więc możecie zobaczyć, ale jakiś kosmos w ogóle, wchodzi się przez jakąś grotę, jakiś dym leci. No kosmos, kosmos. E, kazał pan z recepcji, żeby zaczekać na niego i on nas wszystkie za... przyprowadzi tutaj, ale nie mogłam wytrzymać, więc poprosiłam panią z restauracji, żeby mnie przyprowadziła tutaj, żebym sobie przebitki mogła zrobić. Także jestem pierwsza, jeszcze będzie dziesięć osób. Niedługo sobie przyjdą, ale ja chciałam przyjść pierwsza, żeby sobie nagrać przebitki, ale też żeby sobie zająć hamak. Zajęłam sobie taki jeden, za którym nie ma żadnego innego hamaka, bo zobaczcie, tutaj to wygląda w ten sposób, a to dlatego, że mam mój statyw i chcę siebie nagrywać, ale nie chcę nikomu sprawiać dyskomfortu. Więc y, nie chciałam po prostu nagrywać w taki sposób, wiecie, żeby ktoś za mną, kto ćwiczy, czuł się niekomfortowo. E, na razie to chyba wszystko, co chciałam wam powiedzieć, ale pokażę wam, bo tutaj można sobie pokoje wynająć i niesamowite rozwiązanie zrobili. Zobaczcie, jakie tutaj pokoje są do wynajęcia, w sensie ogródki do pokojów do wynajęcia.
Yes, so you have to come back to city first, yeah? You still have another leg, remember, save your energy.
Dokładnie czegoś takiego było mi trzeba. Kurczę, ale piękne to miejsce. Właśnie przechodzę sobie teraz przez grotę. Oj, zahaczę. Kurczę, nie jest stworzone to przejście dla wysokich ludzi. Zahaczyłam kilka razy włosami o tę grotę. Wyrwałam sobie trochę włosów, ale i tak było warto. Tutaj w ogóle fajny, zobaczcie, stolik. Tutaj będzie można zjeść. Widać ten stolik? Mam nadzieję, że widać. To jest e, vipowskie chyba siedzenie. Ale wiecie co, potrzebowałam czegoś takiego, bo i dobry wysiłek, czuję w ogóle strasznie moje mięśnie. To nawet nie był taki wysiłek cardio, e, który mo- można by sobie pomyśleć, że jakoś dużo będzie przewracania się do góry nogami i tak dalej, odwijania się, ale było bardzo, to, to te ćwiczenia są bardzo takie intensywne na mięśnie, że się długo wytrzymuje w niektórych pozycjach i po prostu napręża mięśnie. No i dobry stretch też, więc ja potrzebuję akurat dobrego rozciągania, bo jestem sztywna <laughs> totalnie. E, także dobry, dobra równowaga. I mówiłam wam jakiś czas temu, że już więcej nie chcę dodatkowych zajęć sobie brać, bo już mam za dużo. A chyba wezmę kolejne. I coś mi się wydaje, że tutaj będę mogła przychodzić z samego rana na wschody słońca. Nie wiem, czy na wschody słońca się wyrobię, ale spokojnie będę mogła na jakąś siódmą rano sobie przyjść. Także jestem bardzo zadowolona. Się pożegnam. Terima kasih. I wracamy do domu. Mam dziesięć minut na piechotę spacerkiem. Nie, piętnaście chyba. Wezmę sobie prysznic i pojadę jeszcze na kolację. Ale jestem, wiecie co, zadowolona i dumna z siebie. I trochę to głupio zabrzmi, ale jestem wdzięczna samej sobie, że się zmobilizowałam. Zamiast znaleźć jakąkolwiek, wiecie, wymówkę. Mogłam łatwo sobie znaleźć wymówkę, że a, miałam ostatnio ciężki tydzień, to Paula, siedź w domu, nie rób nic. A tak to czuję po prostu, że moje ciało jest dosyć mi wdzięczne, aczkolwiek jak teraz trzymam e, aparat na statywie przed sobą, znaczy na takim małym tripodziku, to strasznie mnie boli ręka.
Young horizon. Mm. Yeah, let me tell you what I found. Leaving everything behind, knowing there is more in life.
Jestem gotowa do wyjścia na kolację. Stwierdziłam, że nie przebieram się dzisiaj w mój kostium belly dance, bo po prostu jestem zbyt wykończona. Stwierdziłam, że przebiorę się za różowe. Także mam różowe buty, różową sukienkę. E, mam taki diadem, który sobie kupiłam kiedyś na urodziny. Mam różową torebkę i tak idę ubrana. Jak ktoś się mnie spyta, what are you? To powiem, I'm pink.
I tyle. I prosta sprawa. Żegnam się z Wami, kochani, zrobię Wam jakieś przebitki z kolacji. Dzięki, że byliście dzisiaj ze mną podczas mojego pierwszego dnia, takiego full time w nowym domu. Niesamowicie się cieszę, że nareszcie już powolutku tutaj mogę się urządzać i że mam wysprzątaną kuchnię. Z tego to się cieszę niesamowicie. Tutaj stoi butelka, ale zaraz ją wezmę. Mogę też szafkę zamknąć. No i jak czyściutko, pięknie, pięknie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku, kochani. A tam jeszcze jest bałagan, buziaczki i bye bye!
Took a job in the city.
Ja już wróciłam do domu, to tak jeszcze na szybko dogram, że em, ta restauracja, do której poszliśmy, na tą taką mini imprezkę, znaczy tam znajomi poszli rzeczywiście na imprezkę, a ja to jest godzina dziewiąta teraz, a już <laughs> wróciłam do domu, ale jutro wcześnie rano wstaję, bo mam umówione ćwiczenia, mam jogę, aerial yoga na godzinę ósmą rano. Cześć, Pinatku! Także po prostu, wiecie, nie chciałam nigdzie długo zostawać, zresztą też chcę sobie odpocząć. Tamto miejsce, do którego pojechaliśmy, jest w miejscowości, która nazywa się Kedungu, czyli jeszcze piętnaście minut za mną, czyli od Canggu tak na skuterze jakieś dwadzieścia pięć minut. I tam w ogóle nie ma turystów i powiem Wam, że jest taki zupełnie inny klimat. Wiecie, nie ma nic złego w turystach, każdy z nas był kiedyś turystą i pewnie będzie kiedyś też turystą po raz kolejny, ale oj, Pinat mi zabawkę przynosi, zobaczcie. Tutaj rozgardiaż zrobiła na swoim dywanie różowym, uwielbia po prostu ten dywan. No, ale tak, każdy z nas był turystą i pewnie kiedyś będzie turystą, ale jak ja już tutaj mieszkam pięć lat, to słuchajcie, w Canggu było tak, że turyści nie przyjeżdżali, tylko przyjeżdżali turyści do Seminyak. A po pandemii się to zmieniło i tam, gdzie mieszkali długoterminowcy, długoterminowcy, zaczęli przyjeżdżać e, turyści. I się zrobił straszny rozpierdziel, wiecie, ludzie, dużo ludzi nie potrafi jeździć na skuterach, jakieś bójki, nie bójki i tak dalej, więc fajnie było pojechać do Kedungu, gdzie mieszkają sami tylko ekspaci, którzy są taki długi czas. Dużo rodzin z dziećmi w ogóle przyszło, także w ogóle taki zupełnie, zupełnie inny klimacik. Ach, kładę się spać i mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną dzień. Także dzięki wielkie. Idę się pobawić jeszcze z Peanut, zanim położę się spać. Co panienka tutaj ma za zabawkę?